Relacja znaleziona w Jad wa-Szem.
און אַז דער רבי זינגט, און אַז דער רבי זינגט, זינגען אַלע חסידים, זינגען אַלע חסידים.
Izrael Lewin, ojciec Idy oraz Icka, tego Icka, który mnie przygarnął w Giwataim. Swoją relację zdał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. W Jad wa-Szem są dwie szpule magnetofonowe o sygnaturach S K siedem pięć dziewięć i S K dziewięć jeden cztery, na których opowiada w jidysz, oraz pisemne tłumaczenie na hebrajski w teczce numer trzy siedem jeden siedem. Było tak, że dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Trzecia Rzesza Niemiecka napadła na Związek Sowiecki, a granica między nimi przecinała wówczas Polskę na pół, jakieś trzydzieści kilometrów od Jedwabnego. Lewinowie mieszkali nieco dalej, bo w Wiźnie. Józef Gawrychowski, brat wójta Wizny, kiedy dowiedział się o szykującym się pogromie, przyjechał specjalnie do nich, by zabrać ich do swego domu.
טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ,
On był mój dobry przyjaciel, opisywał Izrael Lewin. Za Sowietów go chcieli posłać na białe niedźwiedzie, chyba że da sześćdziesiąt tysięcy rubli łapówki. Przyszedł do mnie w środek nocy i płakał. A ja był taki Żyd, że ja zawsze miał pieniądze. Poszedł ja do szafy, ja wyjął pieniądze, pokwitowania nie chciał. Wizna była fortecą. Sowieci się tam bronili, a Niemcy ostrzeliwali artylerią, zniszczyli wiele domów. Niektórzy mogli się wynieść spać do obory, a innym pociski postrzępiły wszystkie dachy i spać musieli na podwórzach.
טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ,
To był miesiąc tamuz, to jest przełom czerwca i lipca. Noce już są ciepłe, lato było suche i jeszcze nie przyszły deszcze. Niemcy zarządzili, że Żydów się przesiedli w czwartek dziesiątego lipca do Jedwabnego, a pożydowskie domy w Wiźnie odda Polakom, by mieli dach nad głową, bo żniwa są blisko i niech pracują wydajnie.
טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ.
Józef Gawrychowski przestrzegł Lewinów, żeby się nie dali, jak to się mówi, przesiedlić do Jedwabnego. Zawiózł ich do siebie, do Łomży. To była środa dziewiątego lipca, czyli na dzień przed zbrodnią. Do Wizny przybyli goje z Jedwabnego, szli po polskich domach i mówili, żeby wyrostków słać na dzień następny z dobrym kijem.
טראלאלאלאלא, טראלאלאלאלא, זינגען אלע חסידים.
Icka wysłano jedenastego lipca do Jedwabnego, bo miał coś odnieść Rywce Surawskiej. Rywka się uratowała, bo weszła do mieszkania doktora w Jedwabnem i powiedziała: pani doktorowa, ratuj mnie. Ta ją schowała do stajni, rzuciła na nią kupę słomy, przykryła szmatą i Rywka tak leżała tam do rana. Jej męża i dzieci spalili w stodole. Icek ją przyprowadził do nas do Łomży. Ona przyszła i ona powiedziała: mam tu swoje dzieci. I wyjęła spod bluzki małe kosteczki, nadpalone. To są Jankiel i Mosze.
אלע חסידים.
A że Niemcy właśnie utworzyli w Łomży getto, to już bardziej Gawrychowskiego myśmy nie chcieli narażać. Izrael Lewin miał fach w ręku i otrzymał glejt niemiecki, także mógł z getta w Łomży wychodzić do wskazanych przez Niemców gospodarzy na wsi, którzy zgłaszali zapotrzebowanie na krawca. Ja cały tydzień siedział u gojów, tylko na szabes wracał do getta przynieść jedzenie żonie, córce Idzie, synkowi Ickowi.
טראלאלאלאלא, טראלאלאלאלא, זינגען אלע חסידים.
Ale Niemcy sukcesywnie rozstrzeliwali Żydów w Łomży, aż w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku postanowili całkiem getto zlikwidować. Ja wziął więc rodzinę do lasu. Pukaliśmy od goja do goja. Dobkowski się zgodził. Ja mu dał kilka złotych pierścionków, parę brylantów, złoty szpilkę, złoty zegarek. Potem doniósł kilka kuponów materiału. Ja go całował po rękach. Dał nam schowek w piwnicy i czystą bieliznę. Postawił piecyk żelazny. Ten goj to był nadzwyczajny ryzykant, bo dom stał pośrodku wsi. Chowali nas tam całą wojnę. Trzy lata.
טראלאלאלאלא, טראלאלאלאלא, זינגען אלע חסידים.
A nad piwnicą były kłótnie. Gospodyni krzyczała: ty cholero! Ja mówiła, że myśmy go tylko zobaczyli, to byś zamknął drzwi i założył łańcuch. Ale była też babunia, mama gospodarza, i ona mówiła: jak wyście ich wzięli, to już przepadło. Ty ich wypuścisz, to ich zdybią Niemcy, ich zmuszą wyznać, gdzie byli i się wszyscy przepadną. Jeśli jest świat przyszły, ten świat po śmierci, to niech żyje w nim babunia Dobkowska w wielkim poważaniu. To był anioł, nie kobieta.
Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, זינגען אַלע חסידים.
W teczce numer trzy siedem jeden siedem znajduje się jeszcze jeden dokument z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ręką jakiegoś pracownika ambasady Izraela wysłanego do Wizny i Jedwabnego, który zostawił następującą notatkę. Z archiwum magistratu wynika, że w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku za przechowywanie rodziny państwa Lewinów bliżej niezidentyfikowane oddziały partyzanckie wywarły na rodzinie Dobkowskich zemstę, polegającą na biciu i maltretowaniu Bolesława Dobkowskiego oraz splądrowaniu gospodarstwa, także cała rodzina została bez środków do życia.
און אַז דער רבי זינגט, און אַז דער רבי זינגט, זינגען אַלע חסידים, זינגען אַלע חסידים, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, זינגען אַלע חסידים, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, טראַ-לאַ-לאַ-לאַ-לאַ, זינגען אַלע חסידים. און אַז דער רבי טאַנצט, און אַז דער רבי טאַנצט, טאַנצן אַלע חסידים, טאַנצן אַלע חסידים. האָפּ, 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 טאַנצן אַלע חסידים. האָפּ, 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 טאַנצן אַלע חסידים. און אַז דער רבי שווײַגט, און אַז דער רבי שווײַגט, שווײַגן אַלע חסידים, אַלע חסידים, ש, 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 שווײַגן אַלע חסידים. און אַז דער רבי שלאָפֿט, און אַז דער רבי שלאָפֿט, שלאָפֿן אַלע חסידים, שלאָפֿן אַלע חסידים, שלאָפֿן אַלע חסידים, שלאָפֿן אַלע חסידים.